Dlatego, że chciałam opublikować ten film tak między filmami. Muszę Wam powiedzieć, że mam pewne nowe informacje dla Was, drodzy widzowie, czytelnicy, obserwatorzy. Trochę tak, może nie wyglądam zbyt wyraźnie, bo muszę Wam powiedzieć, że trochę się rozpłakałam jakąś godzinę temu. Więc wpadłam na pomysł, żeby przyznać się do mojej sympatii, moich uczuć wobec mojego kolegi Marka, który no w zasadzie on nie jest youtuberem, tylko takim liverem i to właściwie on to robi amatorsko, można powiedzieć, ale ktoś mu powinien pomóc fajnie to nagrywać profesjonalnie, bo ma talent i fajnie to nagrywa. Nie mogę trochę skupić myśli. Wiem, że zaczęłam zdanie, ale nie pamiętam, co mówiłam. Napiję się może trochę wody. Mama mnie przez cały tydzień prosiła, żebym przyszła do niej z laptopem i zapisała ją w tym spisie ludności, bo tam jakiś miałyśmy problem z jej komputerem. Coś się po prostu nie otwierał ten spis. No i cały tydzień jej obiecywałam, że już to zrobiłam, że tak, zrobię, że przyjdę, a po prostu w ogóle mi się nie chciało, nie byłam w stanie włączyć komputera i się przygotować. W ogóle dużo rzeczy zawalam. Obiecuję, że zrobię, kłamię, że zrobiłam, a po prostu nie jestem w stanie, nie daję rady. Taki jakikolwiek wysiłek intelektualny, praca na komputerze, nauka czegokolwiek strasznie mnie męczy. Myślę, że to jest po prostu wynik stresu, w jakim żyję w związku z tym internetowym hejtem, z jakim mam problemy, ale nie od dziś, no już powinnam się przyzwyczaić do tego, bo to trwa od 20 lat ponad, ale do przemocy się nigdy nie da przyzwyczaić. To nie jest tak, że już masz jakąś znieczulicę i nie reagujesz, mogą cię ludzie obrażać, wyzywać, poniżać, szkodzić ci, a że na ciebie to nie działa. No działa na ciebie, bo codziennie wstajesz, niekoniecznie rano, ale wstajesz, żeby żyć, żeby coś zrobić ze swoim życiem i jak ludzie ci to próbują zrujnować, dokuczyć, no to nic nie wychodzi, prawda? Co no doprowadziło mnie ze 3 razy do płaczu. Właściwie to teraz nawet tak jak o tym myślę, to mi się chce płakać. No i powiem Wam, że już nie mam ochoty wyzywana, także się wycofuję z tego, już nie chcę po prostu w ogóle tego tematu ciągnąć.
Bo po prostu mam to gdzieś, mogę być sama, nie muszę.
Parę dni temu nasza ulubiona emerytka nagrała ckliwy filmik, w którym żaliła się na otaczający ją świat. Wspominała, jak jej trudno i źle, jak to wszyscy chcą ją zniszczyć, bla, bla, bla. Wszystkiemu są winni hejterzy, trole i stalkerzy, którzy się uwzięli na biedną matkę Polkę. Oczywiście kobieta nie ma sobie nic do zarzucenia. Na koniec, poza standardowym robieniem z siebie nieporadnej życiowo ofiary, wymusiła płacz, aby jeszcze bardziej zagrać ludziom na emocjach. I niestety, takie nieszczere łzy, w akompaniamencie wzruszającej historii miłosnej, mogły poruszyć serca naiwnych lub tych mniej zorientowanych w uniwersum Gawin osób. Na szczęście już na drugi dzień Elka wypuściła z siebie film, wyjaśniający dokładnie całą sytuację, tym razem nie pozostawiając nikomu wątpliwości, jaką osobą jest Elka i co nią kieruje w relacjach międzyludzkich. Zanim przejdziemy do analizy jej filmiku, zwróćmy uwagę na jej niedawne zachowanie na live'ach Marka.
Byłeś moim przyjacielem, a teraz cię nienawidzę. Nie masz swojego zdania. Dałeś sobie wyprać mózg. Wyrzuć na zbity pysk swoich moderatorów. Teraz ja cię będę krzywdzić, jak ty mnie zobaczysz, jak to jest.
Poza obrzydliwymi komentarzami zapowiadającymi zemstę ze strony Gawin, warte uwagi również są te twierdzące, że Marek nie ma własnego zdania, ponieważ ma wyprany mózg przez jego moderację. To zabawne, że Elka oskarża kogoś o nieposiadanie własnego zdania, tylko dlatego, że ślepo nie wierzy we wszystkie jej kłamstwa. Tak naprawdę to ona manipuluje i próbuje omotać wokół swojego palca Marka. W jej świecie, jeśli nie powielasz bzdur, które ona na bieżąco wymyśla, to jesteś przeciwko niej i co gorsza, nie posiadasz własnego zdania, bo ulegasz hejterom. Oczywiście może to być fake konto podające się za Gawin, ale styl łudząco przypomina styl Belwederki, a w dodatku gdy jeden z moderatorów Marka zbanował wreszcie to konto, zadzwoniła sama zainteresowana, z pretensjami dotyczącymi niesłusznego bana na czacie. Wróćmy zatem do jej płaczliwego filmu.
Przekonałam się po raz kolejny, jacy ludzie są podli, no i tyle, no.
Urodziłam sobie dziecko, to mnie wszyscy zaczęli dręczyć, że trzeba mi to dziecko zabrać, bo jestem świnią, nie matką. Staram się, robię te filmy, to tylko czytam cały czas, jaka jestem beznadziejna, jakim jestem. Próbuję jakoś żyć, zarabiać, to wszyscy mi wszystko bombardują.
Oczywiście nie pada tutaj ani jedno słowo samorefleksji albo samokrytyki. Ela pozostaje bez skazy, a wszystkiemu są winni mityczni hejterzy.
Jak macie 20 parę lat, to powiem wam, zdradzę wam taką tajemnicę, że tak po prostu w życiu jest. Im więcej robisz fajnych rzeczy, im masz więcej ideałów i bardziej się starasz, tym po prostu bardziej ludzie próbują ci to obrzydzić i zniszczyć, skopać, spalić, zabrać ci to. Właściwie jeżeli chcesz coś zrobić, do czegoś dojść, to musisz to robić w tajemnicy. Jak będziesz się chwalił, że chcesz coś osiągnąć, to ludzie zrobią wszystko, żebyś tego nie miał. Chcesz mieć dom ekipy youtuberskiej, to zbieraj sobie na niego w tajemnicy pieniądze, idź i sobie go kup, nie mów, że go masz, kłam, że wynajmujesz i
Znaczące jest to, że ta kobieta nadal utrzymuje, że wszyscy jej wszystkiego zazdroszczą. Niesamowite. Nieważne, czy jesteś postronnym obserwatorem, szczęśliwym rodzicem, pracownikiem mopsu. Zazdrościsz Elce i dlatego się na niej mścisz.
nie przyznawaj się, że coś ci się udało w życiu, bo ludzie ci będą po prostu zazdrościć. Nie za to, że robiłam jakieś głupie rzeczy, tylko za to, że byłam indywidualistką i chciałam żyć po swojemu i różne rzeczy mi się udawały. I zawsze myślałam, jak byłam nastolatką, to sobie myślałam, kurczę, no moje życie na pewno się ułoży, przecież jestem zdrowa, ładna, w miarę inteligentna, niczego mi nie brakuje, zdobędę pracę, zrobię karierę, założę rodzinę, znajdę miłość i będzie wszystko fajnie. Tymczasem minęło 30 lat i wszystko, o co się starałam, to mi się nie udało, bo ani nie znalazłam miłości, ani nie mam rodziny, ani nie zrobiłam kariery. Przyjaciół na dobrą sprawę nie mam. Skoro muszę się zmagać z takim po prostu hejtem. Tylko słyszę, że nie umiem fotografować, nie umiem filmować, nie umiem nic, do niczego się nie nadaje.
I przestałam pracować w tych usługach, no bo się nie da, bo tak mi zniszczono opinię w internecie, że każda osoba, która szuka opinii o usługodawcy, to u mnie nic nie zamówi, bo będzie się bała, że ją okradnę, oszukam, nie zrobię, opublikuję dane, poderwę męża, chłopaka narzeczonego mojej klientce, pannie młodej. Nie mam ochoty być za to hejtowana, wyzywana, szarpana za włosy, kopana. Po prostu mam to gdzieś, no.
Pani Gawin dopuszcza się tutaj kolejnej manipulacji. Aby zrobić z siebie jeszcze większą ofiarę, sugeruje, że przez kontakt z Markiem ktoś stosował na niej nie tylko przemoc psychiczną, ale i fizyczną. Oczywiście takie sytuacje nie miały miejsca.
Są ludzie, którzy mogą żyć sobie w związkach, chodzić za rękę z jakimiś swoimi chłopakami po ulicy, a ja nie mogę, bo jak ja się przyznam, że się z kimś spotykam, to po prostu zostanę przyrównana do zera, sprowadzona do parteru. A ja nie chcę być sprowadzana do parteru po prostu przez jakichś anonimowych ludzi, którzy grasują w internecie. Mam już tego dość, nie mam na to ochoty, także po prostu postanowiłam zrezygnować z mojego prywatnego życia i nie będę się w ogóle z nikim wiązać, będę po prostu sama.
W dalszej części Elka mówi, jaką silną i niezależną kobietą jest. Jak to pomimo hejtu w internecie ona nie zamierza się poddawać. Znaczna część z nas zapewne zna to na pamięć. Fragmentami wartymi zapamiętania są te, w których twierdzi, że miała co do Marka szczere intencje, a on pod wpływem swojej widowni zaczął ją podejrzewać o niecne czyny. Jak się zaraz okaże, były to słuszne przypuszczenia.
Niestety pokłóciłam się z Markiem Łangowskim, youtuberem. Nie będziemy się chyba przyjaźnić ani współpracować. Nie będę zaglądać na jego live'y. No po prostu się nie da. I to nie jest moja wina. Marek dzisiaj robił live'a na swoim kanale Marek Łangowski i on rozmawiał sobie ze swoimi widzami i przekazywał takie informacje, że on właściwie to nie ma do mnie zaufania. Znaczy w ogóle z tego, co mówił, to się okazało, że on mi w ogóle nie ufa w niczym. Uważa, że jakąś tam prowadzę z nim grę. Niestety ma moderatorów tam kilkanaście osób, czy nawet ze 30 osób, które mnie wiele razy obrażały, źle traktowały, wyśmiewają mnie, poniżają, nazywają mnie kretynką, że jestem głupia, stara, chora, źle wyglądam, że powinnam sobie dać spokój z Markiem, że jestem szczotą.
Że się na niczym nie znam, że nic nie umiem, że powinno mi się odebrać dziecko. Jeszcze sobie przypomnę te różne określenia. I to nie mówię o ludziach takich po prostu, co tam sobie pisali z zewnątrz, tylko o tych moderatorach, bo ja mam funkcję moderatora, jak na razie pewnie ją stracę na live'ie Marka, ale nie kasowałam, nie wyciszałam nikogo, bo nie miałam ochoty. Ale właściwie z gości, z tych osób z zewnątrz nikt mi nie dokuczał, tylko ci jego moderatorzy. No więc no, trzeba się zastanowić, jak można mieć 30 moderatorów, którzy obrażają twoją przyjaciółkę, o której twierdzisz, że ci na niej zależy, że ją lubisz, że chcesz się z nią spotykać i nic z tym nie robisz. I jeszcze tam Marek się wypowiadał na różne tematy. Niby nie mówił nic złego, ale ogólnie to nie w tym rzecz. Po prostu też w niedzielę, czy tam w sobotę, już nie pamiętam, straciłam poczucie czasu. Ten youtuber, Prostak i Ham, zrobił o mnie live'a. Strasznie tam mnie, tak się o mnie po prostu wyrażał z taką pogardą, wyśmiewał mnie. No nie było to za przyjemne, muszę wam powiedzieć. I oczywiście ludzie mu chwalili go, wysyłali mu donaty i wszystko było w porządku. Dziwnymi się prawami rządzi ten internet, ja faktycznie tego nie ogarniam. Wrzucę sobie ten film na kanał, potem ten drugi, który nakręciłam i zakończę temat Marka raz na zawsze. Zastanawiam się nad cyklem takich nagrań Marek Story, <laughs> Marek Łangowski Story, bo wywiązała się nowa afera, drama, czy też skandal obyczajowy związany ze mną i z Markiem. A nawiasem mówiąc, ten youtuber Marek ma ładne nazwisko, prawda? Łangowski. Ładne, nie? Właściwie to tak nie wiem do końca, co ja chcę powiedzieć na tym filmie. Muszę się zastanowić, żeby znowu jakiejś głupoty nie powiedzieć. Zaczęłam zaglądać na live'y Marka, śledzić różne wpisy, co się tam dzieje. Cały czas rozmowy na mój temat i komentarze ludzi na mój temat, wypowiedzi Marka na live'ie na mój temat. Kanał na YouTube Marek Łangowski. No więc siłą rzeczy jakoś tam na początku specjalnie tego tak bardzo nie tropiłam, ale z czasem to zaczęłam się wczytywać coraz bardziej. No więc zaczęłam sobie czytać te różne komentarze i tak się zastanawiać nad tym wszystkim. I robiło mi się przykro, ludzie mnie wyśmiewali, Marek o mnie coś tam opowiadał, nie, reagował tylko jak o nim źle mówiono, a jak o mnie, o moich moderatorkach z mojego kanału YouTube, no to specjalnie się tym nie przejmował, przez co też te moje moderatorki miały do niego żal.
I wtedy ogarnęła mnie złość i się na niego zezłościłam. Zwłaszcza, że jeszcze ludzie mnie tam po prostu, ci moderatorzy blokowali. Kasowali moje wpisy i mnie w ogóle wyciszali. Bez powodu, że nie mogłam nawet nic się odezwać. No to dziękuję bardzo za taką współpracę.
Tak, Gawinówna miała problem już od samego momentu poznania Marka, że na jego czacie panuje wolność słowa, a nie grasuje gestapo jak u naszej ulubionej fotograf. Była wściekła, że nie może kontrolować wszystkiego i wszystkich.
Postanowiłam, że się na nim zemszczę za to, co mnie tam spotkało na tym czacie. I nagrałam film, że mam chłopaka we Władysławowie. Naopowiadałam tam różnych rzeczy, co w pewnym sensie jest prawdą, ale nie do końca, bo chodzi o to, że mam tam przyjaciela, u którego się zatrzymywałam, ale mogłabym być z nim w jakimś związku, ale nie chcę. Ale nagrałam film, że jesteśmy parą i bo chciałam po prostu dokuczyć Markowi, go zranić. No i tak, udało się, było mu bardzo przykro. Nawet mówił na jakimś live'ie, że coś sobie zrobi, jakąś krzywdę. W ogóle rozpaczał, denerwował się, martwił. I oczywiście nasyciłam tą swoją złość tymi jego uczuciami, tym jego cierpieniem, ale trwało to tylko parę dni. Nasyciłam tą swoją złość tymi jego uczuciami, tym jego cierpieniem, ale trwało to tylko parę dni. Ufania. Znaczy w ogóle z tego, co mówił, to się okazało, że on mi w ogóle nie ufa w niczym. Uważa, że jakoś tam prowadzę z nim grę.
Postanowiła zemścić się na człowieku za to, że pozwalał pisać ludziom co chcą. Wiedziała, że taki kabaret z wymyślonym chłopakiem zaboli Marka i celowo to wykorzystała. Później, jak sama stwierdziła, zadowoliła się jego cierpieniem i smutkiem i czuła satysfakcję w momencie, gdy mówił, że coś sobie zrobi. W filmie natomiast zrzuciła na niego winę, bo z jakiegoś powodu jej nie ufa.
Zresztą w ogóle ja mam taką zasadę, nawet jakbym była w związku, to bym się nie przyznała, że jestem w związku, bo właśnie ja lubię być osobą zawsze pożądaną, podrywaną. I dlatego jestem singlem tak naprawdę, bo ja właśnie nie chciałam nigdy być niczyją własnością. W międzyczasie jakaś kobieta się tam do niego przyplątała na tym jego czacie, udawała, że mu na niej zależy. Wyłudziła od niego jakieś pieniądze, jej wysyłał, że tam rzekomo ma niezapłacone rachunki, że ma jakichś rodziców chorych, że sama jest chora i wysłał jej, nie wiem, może nawet mógł jej koło 1000 złotych wysłać, może więcej.
A wykorzystała to jego takie załamanie, można powiedzieć. No ale ponieważ Marek ciągle robi te live'y, więc znowu zaczęłam zaglądać i cały czas o mnie tylko rozmowy. On dosyć często o mnie coś mówi, ludzie mu tam na tych live'ach próbują mnie wybić z głowy, że jestem modliszką, że chcę od niego wyłudzić pieniądze, że go wykończę, że go zniszczę, że nie jestem warta jego zainteresowania. Obrzydzali mu mnie, że jestem stara, że jestem brzydka, że jestem brudasem, że się nie myję, że śmierdzę, że mam różne choroby, że go wykorzystam, że go zranię, że go zgwałcę. No po prostu wszystko, co możliwe. No i ja stwierdziłam, jak się naczytałam znowu tych komentarzy o sobie, to się znowu wkurzyłam, nie? I myślę sobie, o wy hejterzy, trolle, hejterzy, stalkerzy, to ja wam tutaj pokażę, że mi wystarczy tylko 5 minut, że ja sobie mogę Marka owinąć wokół palca. Że ja sobie mogę Marka owinąć wokół palca. I zaczęłam pisać, że właściwie to ja Marka lubię, że Marek mi się podoba, że on jest przystojny, że jest wysoki, że jest fajnie zbudowany, że ma fajną sylwetkę, że jakby o siebie zadbał, to byłby przystojnym bardzo facetem. I to było parę dni temu, już nie pamiętam kiedy to było, w piątek. Napisałam, to się muszę przyznać czystym sumieniem, że sobie jakieś tam piwo piłam, <laughs> pisząc to, no bo nie na trzeźwo. Bez jakiegoś tutaj usprawiedliwiania się, gdzie była moja córka, mogła być ze swoim tatą, prawda? Albo była u mnie moja mama. No w każdym razie piłam sobie piwo i chichotałam pisząc na tym czacie i na końcu jeszcze, żeby dobić tych hejterów, którzy byli kompletnie zdezorientowani, nie wiedzieli, co jest grane, to ja napisałam w końcu, że właściwie to ja bym mogła, jakby Marek o siebie zadbał, to mogłabym z nim pójść do łóżka. I zaraz okazało się, że prostak i cham, jakiś youtuber taki dosyć znany, kolega Karionera, zrobił live'a o mnie między innymi i o Marku. No i też tam szalał, że jakąś jestem kocicą, jakąś lampucarą, że się rzucam na chłopaka młodego, jakoś mam grzybicę paznokci, go zarażę i różne jakieś takie po prostu teksty na mój temat. No i tak mi się zrobiło przykro, ale no mijały kolejne godziny i tak sobie pomyślałam, że ten prostak i cham, youtuber to jest jego logo na YouTube, nazwa profilu, że on po prostu ma syndrom psa ogrodnika, to znaczy sam nie zje, a drugiemu nie da zjeść. Także zna mnie, obserwuje mnie od kilku lat, już wiele razy mnie gdzieś tam komentował, wypowiadał się na mój temat, chyba nawet go zablokowałam, bo ja sądziłam, że to jest młodszy chłopak. No i stwierdziłam, że on ma właśnie taki syndrom tego psa ogrodnika, że sam nie zje, drugiemu nie da, czyli Nie wpadł na to oczywiście, że mógłby być miły, podrywać mnie.
Ta kobieta ma tak wysokie mniemanie o sobie, że to wręcz niewyobrażalne. Myśli, że wszyscy tylko marzą o spędzeniu upojnej nocy z jej osobą. Widać, że dawno nie przechodziła koło lusterka.
Podoba mi się w ogóle ta cała intryga i ta cała sprawa, bo jakoś tak odżyłam, oczy mi błyszczą, zaczęłam sobie myśleć o facetach, o tym, że może faktycznie byłoby fajnie się tutaj wdać w jakiś romans, może niekoniecznie z Markiem, ale że w ogóle. Już nie powiem, że myślę o seksie cały dzień. I w ogóle to wszystko tak działa na moją wyobraźnię, cała ta sytuacja. <laughs> Bardzo mi się to podoba i cieszę się, że w ogóle w tą intrygę się sama wpakowałam. I właściwie wiem, do czego chciałam doprowadzić. Chciałam doprowadzić do tego, bo mnie zdenerwowały te setki osób, które mnie wyśmiewały w oczach Marka, obrzydzały mu mnie, wyliczając jakieś moje mankamenty, że właśnie zachciałam, zapragnęłam go tu zwabić do Krakowa, rozkochać w sobie, mieć z nim jakiś romans, chociażby krótki, żeby tym wszystkim ludziom udowodnić, że tracą tylko czas, bo Marek i tak do mnie przyjedzie i będzie chciał być ze mną, przynajmniej przez chwilę. Na początku to nie chciałam w ogóle tej znajomości i go właśnie nie dzwoniłam do niego, żeby mu nie zawracać w głowie i chciałam tak to wszystko zdystansować, ale jakby nie był tym youtuberem, mówiąc w cudzysłowie, to by to się wszystko skończyło. No ale zaczęłam wchodzić na te live'y, słuchać, co mówi, przyglądać się mu, czytać te jego wypowiedzi, czytać te komentarze ludzi. No i zaczęłam sobie tak kombinować, a może właściwie to on mi się podoba, a może właściwie to by może go tu zaprosić, a może to się spotkajmy. I zaczęłam sobie tak knuć, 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 knuć. W każdym razie wracając jeszcze do Marka, on wie, że ja nie można mi ufać, że właściwie to jest trochę taka relacja, że on chce mnie wykorzystać w pewnym sensie, a ja jego. I my sobie oboje z tego zdajemy sprawę, prawda?
W trakcie montażu tego filmiku mokradło kilkukrotnie zmieniało zdanie co do relacji z Markiem. Wszystko kończyła, a za parę godzin dzieliła się ze swoimi fantazjami seksualnymi. Naprawdę nie polecam zaglądać na jej Facebooka, jeśli nie chcecie zwrócić wszystkiego, co tego dnia zjedliście.
Dziwna jest ta kamera, bo ona jest jakaś magiczna, bo wyłączyłam, już skończyłam i sobie tak siedzę, a sama się włączyła i mnie nagrywa. Myślę, że to jest jakiś znak, żeby jeszcze coś powiedzieć na koniec miłego, żebyście się nie martwili, widzowie, o mnie. Życia za przegrane. Uważam, że jeszcze coś się fajnego przydarzy. Nie uważam swojego
I pamiętajcie, nie dajcie się złapać na jej manipulacje.